Zapraszam do tańca.
Co za święto dzisiaj w Leszczach, że tu taki gwar. Dzisiaj w Leszczach gra muzyczka, tańczy wiele par. Tańczy sołtys z panią Gosią, okoliczna brać. A kapela podwórkowa musi fajno grać. Za 500-lecie, za 500-lecie, za 500-lecie wznieśmy toast wszyscy wraz.
Za 500-lecie, za 500-lecie,
żyjcie nam w Leszczach, zdrowiu, szczęściu wiele lat. Za 500-lecie, za 500-lecie,
za 500-lecie,
wznieśmy toast wszyscy wraz.
Za 500-lecie, za 500-lecie,
żyjcie nam w Leszczach, zdrowiu, szczęściu wiele lat. Dzisiaj w Leszczach jest zabawa, śpiewasz ty i ja. Dzisiaj w Leszczach jest zabawa, hulaj na 102. Dzisiaj w Leszczach każdy cwaniak fason ma i gest. Dzisiaj w Leszczach pełna gala, no i fajno jest.
Za 500-lecie, za 500-lecie, za 500-lecie,
wznieśmy toast wszyscy wraz.
Wszyscy. Za 500-lecie, za 500-lecie,
żyjcie nam w Leszczach, zdrowiu, szczęściu wiele lat.
Za 500-lecie, za 500-lecie,
za 500-lecie, wznieśmy toast wszyscy wraz.
Za 500-lecie, za 500-lecie,
żyjcie nam w Leszczach, zdrowiu, szczęściu wiele lat.
Za 500-lecie, za 500-lecie, za 500-lecie,
wznieśmy toast wszyscy wraz.
Za 500-lecie, za 500-lecie,
żyjcie nam w Leszczach, zdrowiu, szczęściu wiele lat.
I wszyscy. Za 500-lecie, za 500-lecie,
za 500-lecie, wznieśmy toast wszyscy wraz.
Za 500-lecie, za 500-lecie,
żyjcie nam w Leszczach, zdrowiu, szczęściu wiele lat. Nasz szarpany, cwany taniec z nami Piotrku jest. Tańczą chłopcy i dziewczyny, dziadek z babką też. Jasiu na harmonii sypie, Maciek banjo ma, Marek na kontrabasie,
I śpiewamy. Za 500-lecie, za 500-lecie, za 500-lecie,
wznieśmy toast wszyscy wraz.
Za 500-lecie, za 500-lecie,
Życie nam w Leszczach, zdrowiu, szczęściu wiele lat.
Za 500-lecie, za 500-lecie, za 500-lecie,
wznieśmy toast wszyscy wraz.
Za 500-lecie, za 500-lecie,
życie nam w Leszczach, zdrowiu, szczęściu wiele lat.
I kto ma, to pije za 500-lecie.